Witajcie tropiciele w drugim odcinku z katowickiego Nikiszowca. Jeżeli jeszcze nie widzieliście pierwszej części, to serdecznie polecamy, a jeżeli już macie ją za sobą, to kontynuujemy dokładnie tam, gdzie skończyliśmy, czyli od kolejnej wystawy w Muzeum Historii Katowic.
Wystawa, na której teraz się znajdujemy, nosi tytuł Woda i mydło najlepsze bielidło w pralni i maglu na Nikiszowcu. Ten budynek był bardzo istotnym budynkiem w osiedlu, ponieważ tutaj mieściła się pralnia i magiel dla mieszkańców Nikiszowca. Dlaczego pralnia i magiel? Dlatego, że był odgórny zakaz prania w mieszkaniu. Był regulamin specjalnie stworzony dla mieszkańców i w tym regulaminie jednym z punktów był zakaz prania wewnątrz mieszkania, w kuchniach, ponieważ wiązało się to z gotowaniem dużej ilości wody, z parą wodną, która gdzieś tam się osadzała na ścianach, więc z tego powodu mogła być wilgoć w mieszkaniach i grzyb. Dlatego powstał ten budynek. Funkcjonował on w ten sposób, że na parterze znajdowało się 15 takich stanowisk pralniczych jak to. Jednocześnie przy takim stanowisku mogły prać dwie panie, dwie osoby, czyli z jednej strony jedna, z drugiej strony druga. Była tutaj ciepła, zimna woda za darmo. Był prąd, więc na początku w takich kotłach elektrycznych gotowano te brudne rzeczy w mydlinach i później na tarach kobiety sobie te rzeczy prały i płukały w tym drugim korytku. A następnie można było te rzeczy odwirować w takiej dużej centryfudze, czyli wirówce. To jest taka mniejsza wirówka, bo ta duża się nie zachowała, natomiast to jest też taki właśnie przykład wirówki na takiej dużej, na dużą ilość rzeczy. Następnie z tymi mokrymi, odwirowanymi rzeczami kobiety przychodziły na górę, tu gdzie teraz kompletnie jesteśmy. I tutaj znajdowała się suszarnia i magle. Suszarnia to jest to tutaj. Takie szafy, tak zwane fachy, znajdowały się na całej długości tej sali. Wieszało się tutaj mokre rzeczy, zasuwało się taką szafę i od spodu był napływ gorącego powietrza, który to pranie suszył. I po kilku godzinach kobiety sobie mogły wrócić tutaj, zdjąć wysuszone pranie, naciągnąć je sobie, żeby się wyprostowało i później ostatnim etapem było już maglowanie. Maglowanie to była bardzo ciężka praca. Polegało ono na tym, że na taki specjalny drewniany, ciężki wałek nawijało się rzeczy. Wcześniej kładło się tak zwany maglownik, czyli specjalny taki kawałek tkaniny, który zabezpieczał te maglowane rzeczy. I później po kolei układano najpierw największe rzeczy, od średnie, potem małe i najmniejsze. Zawijało się to. Magiel się odsuwało. To był magiel elektryczny tutaj w Nikiszowcu, nie był ręczny, to magiel elektryczny. Magiel się odsuwał, wsuwało się taki wałek z nawiniętym praniem z jednej strony, przesuwało się go w drugą stronę, wsuwało się drugi wałek i załączało się wtedy prąd i ten magiel pod wpływem nacisku tego magla te rzeczy tam się na dole rozprostowywały.
To pozwolę sobie zadać pytanie, jak bardzo, bo pani zaznaczyła, że to był magiel elektryczny.
Tak.
Jak bardzo to była nowość, magiel elektryczny w tych czasach?
Generalnie w tamtych czasach prąd nie było wszędzie prądu, więc to, że tutaj był magiel elektryczny, to było naprawdę bardzo nowoczesne, że nie było to taki na korbę, tylko właśnie na prąd. Do tych kół była pociągnięta taśma taka napędowa do silnika i po prostu był specjalny pan, na którego mówiono maszyniarz, ten maszyniarz włączał prąd i wtedy te magle pracowały. Te wałki są ciężkie, wilgotne pranie też jest ciężkie, a nawinięte wilgotne pranie na ciężki wałek to w ogóle jest podwójnie ciężkie, zwłaszcza w okresie takim przedświątecznym. Wszyscy chcieli mieć czysto w mieszkaniach, więc tutaj był tłok w tej pralni i w maglu, były kolejki. Taką ciekawostką jest jeszcze to, że nie można było tutaj przyprowadzać dzieci, bo magle naprawdę się ruszały się, mogły kogoś wciągnąć, mogły zmiażdżyć komuś dłoń na przykład, czy wciągnąć włosy, bo to naprawdę bardzo szybko się działo, później takie historie. I dzieci sobie siedziały tam właśnie w holu i czekały na swoje mamy. A oprócz tego w tym budynku jeszcze była łaźnia dla kobiet i dla dzieci, ponieważ mężczyźni brali prysznic po szychcie w kopalni, natomiast kobiety mogły przyjść tutaj i tutaj mogły skorzystać właśnie z natrysków też z ciepłej i zimnej wody, więc też nie musiały tej wody grzać w domu, żeby się wykąpać, tylko mogły to zrobić tutaj w tym budynku. Także mega funkcjonalny budynek, jak na tamte czasy, bardzo nowoczesny i bardzo wspominany przez tych starszych mieszkańców Nikiszowca, że to było naprawdę duża, duża wygoda.
To na zakończenie jeszcze bym zapytał, do kiedy pralnia na Nikiszowcu, magiel na Nikiszowcu działały?
Z pralni korzystano jeszcze do lat 60. ubiegłego wieku. Dlaczego lata 60.? Ponieważ wtedy pojawiły się pierwsze pralki franie i wtedy w zasadzie w każdym domu ta frania była, więc można było prać we własnym mieszkaniu. No ten regulamin, który był w pierwszej połowie XX wieku, już generalnie nie funkcjonował, bo zmieniły się w ogóle czasy. Natomiast magle działały jeszcze do lat 80. I przychodzili tutaj mieszkańcy, mieszkanki w zasadzie maglować do nikiszowieckiego magla. W zasadzie starsze osoby do dzisiaj chciałyby mieć takie wymaglowane rzeczy, bo podobno te wymaglowane też i nie łapią tyle brudu i dłużej pozostają świeże i pachnące. Wystawa ta dostała taką najwyższą nagrodę, jaka jest w polskim muzealnictwie, dostała Sybillę za najlepszą wystawę etnograficzną w Polsce w 2013 roku. Także to naprawdę taki Oscar w świecie muzealnym, bardzo dla nas znaczący. Nie spodziewałam się, że magle na tyle mogą szacowną komisję zainteresować, że wystawa zostanie nagrodzona, ale udało się.
Dziękujemy pani bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję.
Pomieszczenie, w którym znajduje się wystawa dotycząca pralni i magla, kryje w sobie również artystyczną stronę. I to całkiem dosłownie, bo po prawej stronie znajdziemy wystawę obrazów Grupy Janowskiej. Czym była w tamtych czasach Grupa Janowska? Było to stowarzyszenie malarzy nieprofesjonalnych, grupa indywidualistów, których dzieliło wiele, ale łączył zawód górnika oraz miłość do sztuki, chociaż każdy z nich wyrażał się malarsko w odmienny sposób. W 1946 roku w świetlicy przy kopalni Wieczorek Otton Klimczok zorganizował pierwsze spotkanie malarzy amatorów. Nikt wtedy nie przypuszczał, że grupa odniesie tak wielki sukces, a jego członkowie będą uznawani i nagradzani na arenie międzynarodowej. Mimo że minęło wiele lat i grupa janowska nie zrzesza już wyłącznie górników, a nawet nie jest zdominowana przez mężczyzn, co więcej na jej czele stoi dzisiaj pani Sabina Pasoń, to jednak jest to niezwykły fenomen, że grupa działa po dziś dzień. Jednym z pierwszych, którzy dołączyli do grupy, był Teofil Ociepka. Jednak jego twórczość początkowo nie była najlepiej odbierana. Interesował się okultyzmem, a jego obrazy mocno przepełnione mistycyzmem nie wpisywały się w socrealistyczny klimat. Po krytyce na parę lat zrezygnował z malarstwa. Jednak momentem dla niego przełomowym była wystawa jego prac zorganizowana w Warszawie w latach 40. Od tego momentu jego kariera malarska nabrała tempa. Drugim, bardzo znanym twórcą Grupy Janowskiej jest Erwin Sówka. Mocnym, charakterystycznym elementem jego twórczości są akty kobiece przedstawiane na przykład na tle Nikiszowca. W swojej twórczości nawiązywał do mitów górniczych i kultury starożytnego Wschodu. Ewald Gawlik był również niezwykle utalentowanym twórcą Grupy Janowskiej. Nazywano go nawet Van Gogiem z Nikisza. Gawlik uczęszczał do szkoły plastycznej i nawet planował studia na ASP. Jego plany zniweczyła wojna i przymusowe roboty w Dreźnie. Z marzeń jednak nie zrezygnował i po wielu przejściach dostał się nawet do Drezdeńskiej Akademii Sztuk Pięknych. Pech go jednak nie opuszczał, już po paru miesiącach zesłano go do pracy wartowniczej do Laponii, a kiedy wrócił do kraju w 1947 roku, władze komunistyczne wymusiły na nim oświadczenie, w którym zrzeka się studiów i do końca życia zobowiązuje wykonywać pracę fizyczną. Niezwykle niedoceniany jako twórca, pierwsze wystawy jego prac zostały zorganizowane dopiero w 1974 roku. Wszystkie te przejścia mocno wpłynęły na jego sztukę. Mówi się, że przez jego pracę przemawia refleksja nad życiem i poczucie osamotnienia. W zbiorach muzeum znajdują się również szkice, na podstawie których powstawały obrazy Pawła Wróbla, a także jego niezwykle barwne i radosne obrazy, mimo że jego dzieciństwo w dużej mierze przepełniał niedostatek. Na tyle, że już jako dziecko musiał dorabiać zbierając i handlując węglem. Z czasem jednak zaczął zarabiać sprzedając własne rysunki. Malował festyny, jarmarki, duże zbiorowiska ludzi. Nazywano go polskim Brueglem. W muzeum znajdziemy też obrazy innych twórców Grupy Janowskiej, m.in. Czesława Jaromina, Bolesława Skulika czy Gerarda Urbanka.
Podążając za artystycznym duchem tego osiedla, przejdziemy się teraz odrobinę dalej, poza jego centrum, do galerii Szyb Wilson.
No i jesteśmy. Szybko poszło, nie? <laughs> Jak pewnie widzicie, inne ciuchy, jest inna pogoda i teraz największa tajemnica Poliszynela została wyjawniona. Otóż nie nagrywamy tego jednego dnia. Także jesteśmy już pod galerią Wilson. Jest to galeria, która mieści się pomiędzy trzema dzielnicami, dlatego powiedziałem, że musimy troszkę się oddalić od ścisłego centrum Nikiszowca. Leży ona na granicy między Nikiszowcem, Janowem i Szopienicami. A ich budynki zostały zaprojektowane tak samo jak cały Nikiszowiec, co już wiecie, przez kuzynów Zillmannów. Tutaj jeszcze chciałem dodać, że galeria mieści się na terenie dwóch szybów. Znaczy to kiedyś były dwa szyby o nazwie Hulda i Richthoft. Od 1935 roku nazywa się to Szyb Wilson na cześć oczywiście prezydenta USA.
Owa galeria ma naprawdę ogromną powierzchnię, bo 2,5 tysiąca metrów kwadratowych. Składa się z sali dużej, średniej i małej. I wejdziemy sobie oczywiście do środka i zobaczymy, jakie wrażenie to robi. Galeria powstała i nadal funkcjonuje pod hasłem to, co zabrał przemysł, kultura musi odzyskać. A takim chyba najważniejszym tutaj wydarzeniem jest festiwal Art Naif, który się odbywa co roku. Artyści z całego świata, artyści naiwni przyjeżdżają właśnie tutaj ze swoimi pracami. No i przyciąga to naprawdę masę osób, które są zainteresowane tego rodzajem sztuki, chcą zakupić obraz w takim stylu. Także my sobie wejdziemy teraz do środka i zobaczymy, co tam znajdziemy. Zapraszamy Was. Po galerii wróciliśmy jeszcze na Nikiszowie, żeby sobie trochę pospacerować. No i tak zauważyliśmy tutaj taki szyld fotografa założony w 1919 roku, a więc kawał historii. Nie mamy pewności, czy on tutaj jeszcze funkcjonuje w tym miejscu. Gdzieś tam przeczytaliśmy, że został przeniesiony, ale pewności nie mamy. W każdym razie szyld nadal wisi.
I teraz wam pokażemy.
Mam nadzieję, że widać. Jak nie, zaraz, zaraz aparatem jeszcze zrobimy parę ujęć teraz.
Niedaleko muzeum, w którym wcześniej byliśmy, znajduje się również Centrum Zimbardo. Jest to miejsce służące głównie młodzieży, a realizowane są tutaj aspekty społeczne, psychologiczne i artystyczne. A samo to miejsce zostało założone przez właśnie psychologa Filipa Zimbardo, tego znanego z eksperymentu więziennego, który musiał zostać przerwany, bo ochotnicy za bardzo wczuli się w rolę więźniów i strażników. A dokładnie zostało powołane przez Stowarzyszenie Fabryka Inicjatyw Lokalnych przy wsparciu finansowym profesora Zimbardo, który odwiedził Nikiszowiec w 2012 roku i zafascynowany miejscem oraz ludźmi postanowił udzielić centrum wsparcia i swojego nazwiska, a 2 lata później przyjechał również na oficjalne otwarcie.
Nikiszowiec niewątpliwie tętni życiem również podczas Industriady, Święta Szlaku Zabytków Techniki, który odbywa się na Śląsku co roku. Jest to dzień, w którym otwarte są wszystkie przemysłowe zabytki, wejście do większości jest darmowe, a wszystkiemu towarzyszą koncerty i festyny. Szlak Zabytków Techniki to natomiast tematyczny szlak samochodowy łączący najważniejsze pod względem turystycznym i historycznym obiekty przemysłowe województwa śląskiego. Obecnie w jego skład wchodzi ponad 40 obiektów, a na jego liście znajdują się właśnie osiedle Nikiszowiec, czy wcześniej odwiedzona przez nas galeria Szyb Wilson,
W samym sercu Nikiszowca na rynku znajduje się budynek dawnej gospody z charakterystyczną fasadą z różami. Dzisiaj co prawda gospody tutaj już nie ma, ale jest kilka ciekawych miejsc, w których można posiedzieć i zjeść. I teraz się przenieśmy do śląskiej prohibicji.
która znajduje się w budynku za nami. I właśnie dzisiaj jest tam owa restauracja, a kiedyś był to dom samotnego górnika.
I myślę, że gdyby to funkcjonowało do dzisiaj, to właśnie tutaj wykręcono Górnik szuka żony.
Na początku tego odcinka widzieliście tablicę potwierdzającą, że Nikiszowiec został uznany za pomnik historii. Jest to tyle ważne, że jest to wyższa forma ochrony niż rejestr zabytków, a w naszym województwie, województwie śląskim pomników historii jest tylko kilka.
Tak, jest to na przykład Sztolnia Czarnego Pstrąga w Tarnowskich Górach czy Jasna Góra w Częstochowie.
Właśnie tak. A nadal trwają starania o to, żeby Nikiszowiec dodać do listy UNESCO i miejmy nadzieję, że kiedyś się uda. Znajdujemy się teraz w małym parku na środku osiedla, w takim, można powiedzieć, nikiszowskim Central Parku, a dokładniej na skwerze Zillmannów. I będzie to miejsce, w którym zakończymy ten odcinek. Odcinek, w którym oprócz samego pokazania tego osiedla i próby zaznajomienia Was z jego historią, chcieliśmy też pokazać, że mimo obaw, że osiedle po zamknięciu kopalni opustoszeje i zostanie zapomniane,
To jednak nadal tętni życiem cały czas.
Życiem co prawda troszeczkę już innym, bo bardziej o charakterze artystycznym, no bo właśnie Nikiszowiec przyciąga mnóstwo artystów, fotografów, filmowców, ale także jego architektura przyciąga tutaj rzesze turystów. No i mamy nadzieję, że my tym filmikiem przyciągniemy tutaj również Was. A tak już na zakończenie, no to oczywiście, jeżeli Wam się podobało, no to liczymy na jakąkolwiek reakcję, na lajki, na suby i naprawdę będzie fajnie, jeżeli udostępnicie znajomym.
To jest naprawdę bardzo ważne, że Wam się podobało, to naprawdę pomoże nam to troszkę rozwinąć kanał, także za to wielkie podwójne dzięki.
No i teraz już naprawdę się żegnamy. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do kolejnego odcinka. Cześć!
Do zobaczenia.